Hejka wszystkim. Dzisiaj mam 10 zdrapek. A, zaraz się upewnię. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zdrapek rubinowych. O numerkach różnych. 25, 23, 28, 42, 32, 45, 19, 17, 15, 13. Po prostu powiedziałam, żeby pani mi wszystkie po kolei podawała. Po kolei to myślałam, że będą po kolei, no ale <laughs> nie są. Dobrze, zaczniemy sobie od pierwszej zdrapki. Jakoś muszę to ułożyć, żeby było. Sprawdzimy, czy widać dobrze. <clears throat> Nasze wygrywające liczby to 4, 12, 30, 7. Czy my tu mamy coś? 25 nie mamy. 32 nie mamy. 21 nie mamy. 17 nie mamy. 8 nie mamy, mamy 7. 9. Nie wiem, co mnie tak rozbawiło. <clears throat> 27. Nagrywa się? Tak. 3, 6, 6, 7, 8, 9. Jeszcze 10 brakuje, albo 3, albo 4. 11. I tutaj chyba nic nie mamy. Nie wiem, gdzie są te. Muszę się nauczyć w końcu. No. Dobrze, odkładamy sobie pustą zdrapeczkę. <clears throat> Bierzemy następną. I poszukujemy tutaj naszych wygrywających 29, 30, 26 oraz 9. A mamy 22, 12, 13, 15, 32. <clears throat> Uwielbiam, ładne są te zdrapki. 18, 31, chyba najładniejsza. 7, 25, 19, nie ma.
Nie ma. Dobrze. Odkładamy, bierzemy trzecią zdrapkę i poszukujemy. Poszukujemy 21, 31, 17 oraz 14. A mamy 25. O, jest 17. Hurra, hurra, hurra. Hip, hip. Hooray, hooray. A tu mamy 22. A tu mamy 21. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh. 31. Podoba mi się to. Oh yeah. 19. Mogę tak grać. Po 31 mamy 5, 5, 5, 5. Co tu jeszcze mamy? Po 21, 5, 5, 5 i po 17, 10, 10. Oh yeah, oh yeah. Rubinowa tańczyć chcę. Przepraszam. Jestem trzeźwa jakby coś. Czwarta zdrapka. Czwarta zdrapka. Poszukujemy. 34, 16, 27, 29, czyli pewnie będzie 28, 6, 32, 25, 23, 31, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, 8 tutaj nie ma, 20, 29 i piąteczka się odsłoni. Oh yeah, oh yeah, 29 też. Czego my tu jeszcze szukamy? 27, no matko, no. Jesus, panie, jejku, 14 nie ma. 26 nie ma, ale mamy 27 i 5 i 5. Tak? Tak. Oh yeah, oh yeah. Następna zdrapka tańczyć co? I bierzemy zdrapkę piątą, w której oto poszukujemy. 32, 28, 2, 12, a mamy 17, 29, 23, 4, 14, 21, oczko nie, nie szukamy oczka. Szukamy o, nie, nie tutaj ciebie chcę. 8, dajcie 2 albo 28, albo 32. Nic z jedynką nie mamy. 30 też nie mamy. Nie mamy i z tą zdrapką już spadamy. Spadamy z tą zdrapką. Bierzemy zdrapkę numer 6. Ręka mnie troszkę boli. 22, 12, 1, 35. A mamy 2, no jasne. 32, 8, 14, 11, 33, 21, 4, 6 i 13. Nie mamy nic. Nie ma nic. W tych zdrapkach nie ma nic. Do widzenia, zdrapeczko. Dobrze, następna zdrapka. Szukamy, proszę Państwa, trzynastki pechowej, 25 pechowej, 17 pechowej i czwórki pechowej. 21, nie tu miałaś się złotko znaleźć. 8, ty też nie tutaj. 28, chyba nie muszę nic więcej mówić. 12, mogłaś być 13. 26, a mogłaś być 25. A co my tu mamy? 1, 1, jak była 17? 11. Nie tu, skarbie, miałaś być. 35, o nie. 16, o nie. 17 by było super. 7, nie. I ostatnia szansa, dwójeczka, też nie tu. Też nie tu miałaś być. Miałaś być gdzie indziej. Żegnaj, zdrapko ta. Zostały jeszcze 3 zdrapeczki. I proszę, proszę, szukamy trzynastki, osiemnastki, trzydziestki i numeru 32. A mamy 28, mamy 15, mamy 19, tak? Tak. Mamy 2, szkoda, że nie 32.
Mamy 33. Mamy 22, też nie mamy. 17 nie mamy. 24 nie ma. 35 nie ma. 23 nie ma. Żegnaj zdrapko przegrana. Zostały tylko dwie zdrapeczki, ojeje. Zostały dwie zdrapeczki i tutaj szukamy 31, 17, 4, 16. I mamy 33, 19, 11, nie tu baby miałeś być, 18, 6 też nie, na ciebie czekam, 21, oczko to nie tu, 14 nie ma, 35 nie ma, 2 nie tutaj, 30 nie tutaj, goodbye. I mamy ostatnią zdrapkę. O nie, nie, z pechowym numerem 13. No dobra. To tylko zabawa, to tylko zabawa, tak sobie powtarzam. 08, 32, bez emocji, bez emocji, 32, 19. Co my tu mamy? 33, 33 nie, 7 nie, 27 nie, 16 nie, 13, no tu się pojawiłeś, tu, ty, no. 31 nie, 23 nie, 28, wierzę do końca, 9, 21, <laughs> nie. No dobrze, no to tylko mamy tutaj wygrane w zdrapkach za 50 zł. 5, 10, 20, nie ile? 10, 20, 25, 30. Dobra, 3 dychy do zwrotu, nie jest źle. Bywało gorzej, co nie? Dobrze. No to już koniec. Do następnego. Pa!